Słuchaj, chciałem zwrócić uwagę jeszcze, bo pan doktor Pałuska
Tak.
wytyka mi, jakobym ja nie znał Dugina.
Ja cię przepraszam trochę za to, co mówiłem, ale chciałbym, żebyś to wiedział.
No ale jak to nie znasz Dugina? Przecież ty z Duginem wódkę piłeś.
Aleksander Dugin.
Słuchaj, ale wiesz co,
Nie.
Wojtek nie pije wódki, to po pierwsze.
doktorze, zaraz, doktor powiedział, co powiedział.
No dobrze. Piłeś kwas.
Natomiast jak można zarzucać mi, że nie znam Dugina? Słuchaj, powiem ci tak. Dugin jest prawdziwym przyjacielem narodowej Polski.
Tak, oczywiście.
Jak ktoś tego nie rozumie, to znaczy, że nic nie zrozumiał z tego, co mówi Dugin.
No, może jest za tępy.
Słuchaj, najlepszy dowód, i doktor to potwierdzi, ty to potwierdzisz. W 1914 roku mobilizacja w Królestwie Polskim była wykonana w tak ogromnym procencie, już w tej chwili nie potrafię powiedzieć, że sami się Rosjanie zdziwili,
95%.
że Polacy tak chętnie wstępowali do rosyjskiego wojska w obronie przeciwko Niemcom. Przecież to biedni nasi rodacy Polacy nie chcą o tym słyszeć. Nie chcą o tym słyszeć.
Wiesz, Wojtek, myślę, że nastąpi zmiana, dlatego że jak przyciśnie i się okaże, że ni tam, ni siam nic się zrobić nie da, to trzeba będzie usiąść i pomyśleć o wspólnocie.
No. Ale jest problem, Macieju. Jest problem.
No jakiej?
Wiesz jaki?
No niektórzy umrą oczywiście z tego powodu, no,
Że popatrz, gdyby nie było Smoleńska,
to jest, no.
to nasz proces przyjaźni polsko-rosyjskiej naturalny rozwijałby się fantastycznie.
No przecież sam Kaczyński, który tam zginął, Lech Kaczyński, był za tym, żeby się dogadywać. Jego ostatni list o tym wskazuje i wypowiedź, która jest nagrana przecież.
No więc słuchaj, ja będę to nazywał katastrofą smoleńską, natomiast muszę, poczekaj Macieju, muszę powiedzieć, że po tej katastrofie Polska została sprezentowana Stanom Zjednoczonym Ameryki Północnej.
No to jest katastrofa w 100%. No. No to.
Zdruzgotaliśmy wszystko, co najlepsze było w relacjach polsko-rosyjskich.